Obrotowy, a C P to jest zgodnie z naszym wzorem wyprowadzonym, to jest C V plus jeszcze R, bo, bo niecałe ciepło, właśnie dlaczego to C P jest większe od C V, to już mówiliśmy wcześniej, ale przypomnę, że to ciepło dostarczone gazowi w przemianie izobarycznej, ono nie idzie w całości na zmianę energii kinetycznej cząsteczek, czyli zmianę energii wewnętrznej, bo częściowo jest tracone na podniesienie tłoka do góry, czy na wykonywanie pracy. I to jest jak gdyby to R, to jest ten czynnik związany z tą energią straconą na wykonanie pracy przy podniesieniu tłoka. Więc tylko część energii, tylko ta, ta jest wykorzystywana na, na zwiększenie energii energii wewnętrznej czy kinetycznej, a więc energii wewnętrznej tego gazu. Czyli przyjmiemy dla, dla cząsteczki dwuatomowej C V pięć drugich R, a C P wtedy będzie o R większe, czy siedem drugich R. No i tyle. To jest taka lekcja właśnie dość ważna, bo wszystkie rzeczy są w jednym miejscu, z wyjaśnieniem dlaczego, więc myślę, że nawet jeżeli ktoś kiedyś wróci do tego, teraz może nie być taka, taka, takiej potrzeby, ale po, potem być może taka skondensowana lekcja w jednym miejscu, gdzie dużo ważnych informacji Wam się przyda. Więc y, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.